Czy w resorcie klimatu tematyka E S G jest w tym momencie najważniejsza?
Jedną z ważniejszych tematyk, jakie podejmujemy w resorcie klimatu i środowiska, jest właśnie E S G, jest właśnie ta sfera związana z zrównoważonym rozwojem, z zapewnieniem też finansowania transformacji energetycznej i z kwestią związaną z odpowiedzialnością biznesu za środowisko, bo de facto to jest odpowiedzialność za nasze zdrowie, za jakość naszego życia, to jest odpowiedzialność za środowisko, w którym żyjemy, więc jako resort klimatu bardzo mocno stawiamy na sprawy związane z zrównoważonym rozwojem i chcemy też słuchać. I zdajemy sobie sprawę z tego, że tych zmian w zakresie gospodarki opartej na innych źródłach i jej transformacji nie przeprowadzimy bez dialogu z biznesem, nie przeprowadzimy bez dialogu z bankami i nie sfinansujemy bez dobrej współpracy, więc ten cały łańcuch działań, który dzisiaj jest i który tworzymy w resorcie klimatu i środowiska, ma służyć obywatelom, ale on się dzisiaj musi składać z naprawdę dobrych, komplementarnych działań rządu, sektora bankowego oraz sektoru przedsiębiorstw.
Problemem jest to, że banki, zarzuca mi się to, że w mniejszym stopniu finansują gospodarkę, a w bardzo dużym stopniu finansują państwo, kupując różnego rodzaju papiery wartościowe.
Słyszymy deklarację ze strony resortu finansów o zmianie modelu finansowania, o zmianie też funkcjonowania podatku bankowego, że dzisiaj te środki, które banki inwestują, powinny przede wszystkim dawać energię, dawać kapitał polskiej gospodarce. Dzisiaj transformacja energetyczna jest jednym z takich modeli, które mogą napędzić naszą gospodarkę na przyszłość, dać jej szansę na tańszy prąd i czyste powietrze, ale też zagwarantować budowę nowego sektora de facto całej polskiej gospodarki. I bez wsparcia banków, bez stworzenia takich rzetelnych, dobrych ram finansowania tego całego procesu, będzie to proces bardzo długotrwały i bardzo kosztowny, często nierentowny i będzie wymagał dużej interwencji państwa, więc tutaj liczymy na dobrą współpracę z bankami, które mogą otworzyć nowe szanse dla całej naszej gospodarki i dadzą też szansę potencjalnym inwestorom na to, by w sprawiedliwy sposób ten proces cały przeprowadzić.
A co jest według pana największą barierą, jeżeli chodzi o transformację energetyczną? Wskazuje się tutaj na przykład na sieci energetyczne, które są nie, niewydolne.
To jest bardzo złożony proces. Przede wszystkim stabilne prawo, po drugie kapitał, który jest potrzebny i nieodzowny, po trzecie stały kierunek działań, pewność regulacyjna na przyszłość, tak aby nikt nigdy z tego już raz obranego kierunku nie schodził. Wreszcie kapitał ludzki, tworzenie nowych kadr i inwestycja w ten sektor, która daje gwarancję miejsc pracy. Bez tych stabilnych czterech przestrzeni nie przeprowadzimy transformacji energetycznej i tutaj właściwie w każdej z tych przestrzeni sektor bankowy, sektor przedsiębiorców również może i powinien uczestniczyć. Może być katalizatorem takich zmian, aby doprowadzić wreszcie gospodarkę do pewnego zrównoważonego rozwoju.
A czy widzi pan tutaj jakąś dużą rolę dla samorządów?
Samorządy są niezwykle zainteresowane transformacją energetyczną. Często słyszymy, że jest to jakiekolwiek narzucanie samorządom działania ze strony państwa. To samorządy dzisiaj same inicjują tę dyskusję. Same dzisiaj samorządy chcą w tej transformacji oddolnej, często obywatelskiej, uczestniczyć. Często nie są to projekty wieloskalowe.
Mhm.
Często są to projekty, które równoważą i bilansują system energetyczny na poziomie klasy czy spółdzielni energetycznej albo pomiędzy kilkoma gminami. Ale dzisiaj to samorządy są inicjatorem tej dyskusji. I rząd powinien tworzyć też stabilne prawo dla współpracy samorządów i sektora bankowego, tak aby tutaj też budować to zaufanie pomiędzy tymi sektorami.
Mhm. Energetyka rozproszona to jest ten kierunek, w którym powinniśmy pójść?
Tak, to jest, myślę, jeśli sporo mówimy o bezpieczeństwie, ten kierunek, który nam to bezpieczeństwo gwarantuje. Często przez wszystkie przypadki właściwie to słowo odmieniamy, ale zapominamy, co się za tym kryje, czyli stabilność cen, stabilność dostaw energii i wreszcie bezpieczeństwo, jeśli chodzi o rozproszenie tej całej energii i źródeł wytwórczych. Więc tak, energia rozproszona, energetyka obywatelska jest przyszłością, która gwarantuje nam bezpieczeństwo.
No a co z górnikami, którzy pracują w kopalniach węgla kamiennego, węgla brunatnego?
Znaczy przed górnikami, przed mhm. tymi, którzy dzisiaj pracują w sektorze górniczym, wielka szansa też na transformację, też wielka szansa na znalezienie dobrze płatnych miejsc pracy, które będą e, też gwarantowały stabilne zatrudnienie i które będą e, też dla nich dużo lepsze pod względem jakości tego zatrudnienia, więc e, ta transformacja zawsze odbędzie się w sposób sprawiedliwy, będzie gwarantowała też osobom pracującym w sektorze górniczym odpowiednie warunki przejścia na nową energetykę, na tę energetykę i obywatelską, i tą niskoemisyjną. Natomiast to jest też dla nas szansa wszystkich, dla wszystkich sektorów, szczególnie energetyki, by wykorzystać to doświadczenie, które z sektora górniczego mamy.
No i w konsekwencji polskie przedsiębiorstwa będą miały niższy ślad węglowy, co pozwoli im konkurować na rynkach europejskich.
Konkurować na arenie międzynarodowej. Robimy to po to, żeby poprawić konkurencyjność polskiej gospodarki, polskiego przemysłu, poprawić też jakość naszego środowiska, jakość naszego zdrowia. I dzisiaj widzimy, że transformacja energetyczna jest szansą dla naszej gospodarki, a nie kosztem. I cały czas zwracamy uwagę obywatelom, przedsiębiorcom, wszystkim interesariuszom różnych stron. Transformacja energetyczna i koszty jej przeprowadzenia i inwestycje na nie dzisiaj przykładane są znacznie mniejsze niż koszty wynikające z nieprzeprowadzenia tej transformacji, koszty wynikające z zjawisk ekstremalnych, z wysokiego śladu węglowego, z obniżenia konkurencyjności polskiej gospodarki. Więc wykorzystajmy tę szansę, którą daje nam transformacja energetyczna, by polska gospodarka stała się bardziej konkurencyjna.